Cześć, dzień dobry w kolejnym vlogu. Jak widzicie, siedzę przy stole w dużym pokoju. Kawa jest, kawa to podstawa <laughs> i to oznacza tyle, że dzisiaj będzie odcinek typowo roślinny, tak na dobry początek nowego miesiąca, czerwca już. Ten czas mega szybko ucieka. Ja długo mobilizowałam się do nagrania tego odcinka, tego vloga, a to dlatego, że najpierw zrobiłam jedno zamówienie na stronie Replin Kwiaty, ale później domówiłam jeszcze innych kilka roślin i zaraz Wam je tutaj pokażę. Mam cztery paczuszki jeszcze nieodpakowane, bo przyszły do mnie z paragonem, przyczepiony jest. Także to sobie na końcu odpakujemy, a zaczniemy od tych roślin, które kupiłam już jakiś czas temu, a jeszcze nie miałam okazji Wam pokazać. Niektóre już są przesadzone, bodajże jedno syngonium jeszcze czeka na przesadzenie, a to dlatego, że nie miałam podłoża, ale już mam, więc będę po kolei ogarniać swoje zielone. Za pierwszym razem na stronie Replin Kwiaty zamówiłam pięć roślin, małych roślin. Rośliny u nich przychodzą z reguły w doniczkach, w dziewiątkach bodajże. Takie są to dziewiąteczki i od razu Wam pokażę pierwszą roślinę, która do mnie przyszła. Ostatnio mam fazę na rośliny, które mają wybarwienie żółte, wybarwiają się na żółto, więc zamówiłam Syngonium Aurea Variegata właśnie w kolorze żółtym, z przebarwieniami żółtymi. Zobaczcie, jaki tutaj ładny listek jest wybarwiony, pięknie. Tutaj wyszedł zielony, ale to nic. Bardzo mi się podoba. Ja Syngonium Aurea Variegata Yellow już mam, ale postanowiłam dokupić jeszcze sadzonkę, żeby móc zagęścić te swoje.
Kolejną rośliną, którą kupiłam, jest również syngonium. Ja to w tym zamówieniu z Replin Kwiaty poszłam głównie w syngonia. Tak teraz sobie z tego zdaję sprawę. I również te tutaj paczuszki to też kolejna syngonia. Ale teraz sobie przejdźmy do drugiej rośliny. A drugą rośliną, którą już zdążyłam przesadzić w podłoże do syngonium, przeznaczone w tak zwany bigos, i jest to syngonium Red Arrow. Charakteryzuje się tym, że ma ciemne wybarwienie liści. Tu już zdążył wypuścić przez ten czas, który u mnie już mieszka, nowy listek, ten na samym czubku, najjaśniejszy. Pokażę Wam z bliska. Jest to taka ciemna, wpadająca w bordo zieleń. Od spodu te liście syngonium są po prostu bordowe. Mają taki strzałkowaty, podłużny kształt. Nie miałam jeszcze tego syngonium nigdy, więc skoro pojawiło się na stronie dostępne, to sobie zamówiłam i takie syngonium. No a skoro już jesteśmy w syngoniach, siedzimy w syngoniach teraz, bo głównie będziemy w syngoniach siedzieć, to pokażę Wam może kolejne. Też już zdążyłam zmienić podłoże i też już zdążyło kilka listków pojawić się na tym syngonium. Jest to dobrze znane wszystkim syngonium panda z takimi nakrapianymi jasnozielonymi plamkami. One są mniejsze lub większe na liściach, no każdy liść jest inny. Tu jak widać puszcza nowy mały listek. Tu z drugiej strony też już tworzy się kolejny. Mam nadzieję, że go widać. Pewnie widzicie ten zwinięty rulonik na razie. Też ładna, zdrowa sadzoneczka Syngonium Panda.
Jeszcze jedno mam, syngonium z tego zamówienia. Syngonium też nie miałam takiego. Również zdołałam go już przesadzić do podłoża. Te doniczki już są w osłonkach, porozestawianych już po mieszkaniu. Swoje lokum już mają przydzielone, więc będę wiedziała przynajmniej, gdzie je mam roznieść później, jak nagram tego vloga, w które miejsca. I tutaj mam syngonium, takie troszkę nietypowe i jest to Ice Frost. Tu też już liść wypuszcza, więc zdążyło się przyzwyczaić do warunków w moim mieszkaniu. Ładne wybarwienie tych liści, takie bardziej okrągłe są, w odcieniach takiej jaśniejszej, delikatnej zieleni. Takie troszkę inne niż zazwyczaj. Moja gromadka syngonii powiększa się i fajnie, ale jeszcze tutaj będą chyba dwa, które dokupiłam. I jeszcze na dokładkę zamówiłam wtedy na Replin Kwiaty Monsterę. Monsterę Standleyana Variegate Yellow. Też właśnie z przebarwieniami tymi żółtymi. Jedne listki przebarwiają się bardziej, drugie mniej. Ja ją teraz ulokowałam tutaj na parapecie w dużym pokoju. Wygospodarowałam jej taki naprawdę niewielki kącik. Ona sobie musi w tym kąciku poradzić w towarzystwie hoi, ale chciałabym, żeby po prostu ładnie się wybarwiała. Tu już też rulonik wypuszcza. Jestem ciekawa, jakiej barwy będzie ten nowy liść. Czy to światło od strony południowej coś da, czy też nie tej monsterze. Ważne, że rośnie, już nieważne jak się będzie wybarwiać, byleby się nie zniszczyła.
Jeszcze mam na uwadze monsterę Sandlejana, tą zwykłą wariegatę, ale na pierwszy rzut poszła właśnie ta yellow, ta z żółtymi wybarwieniami. Taka niewielka sadzoneczka, ale widać było, że zdrowiusieńkie są wszystkie rośliny, które zamówiłam z Replin Kwiaty, więc postanowiłam dokupić sobie jeszcze kolejne syngonia. Syngonia, które już jakiś czas temu miałam, ale niestety zniszczyły mi się. Teraz nożyczki by mi się przydały, żeby to odpakować i pokazać, że zajrzymy sobie do środka. Oczywiście od dołu woreczkiem zabezpieczone śniadaniowym pewnie. Dno doniczki, żeby nie wysypywała się ziemia, obklejona taśmą klejącą i roślina zabezpieczona takim rulonikiem z kartonu. Ja już tutaj nie będę odwijać dokładnie, żeby Wam pokazać. Pokażę tylko Wam te, te rośliny, które do mnie przyszły, bez odbezpieczania ich tutaj, bo jak widzicie na górze są również zabezpieczone zarówno folią, jak i tą woreczkiem, żeby podłoże się nie wysypało. A trzymam tutaj nic innego jak Syngonium T dwadzieścia pięć. Charakteryzuje się tym, że ma takie na brzegach głównie białe przebarwienia liści. T dwadzieścia pięć wybarwia się na biało. Różne odcienie białego, też każdy listek jest inny i też tutaj już idzie nowy liść, więc super. Niewielka sadzoneczka, ale ja byłam na to przygotowana, bo i cena całkiem fajna. W sumie adekwatne są ceny do stanu i wielkości roślin, więc jestem zadowolona, dlatego też robię zamówienia w Replin Kwiaty. Tu jest jedno z syngonii i tu pewnie drugie. Nie, nie trafiłam. Tu akurat będzie hoja. Jedna jedyna. Trzy rośliny są moje z tego zamówienia. Jedna powędruje do mamy, ale jaka, to Wam za chwilę pokażę. Na razie Wam pokażę drugie syngonium.
No troszkę przybyło tych syngonii do mnie ostatnio z Replin Kwiaty. I tu też pięknie wybarwia się to syngonium. I jest to syngonium T dwadzieścia cztery. Tutaj z kolei liście wybarwiają się na taki kolor jaśniejszy, seledynowy, troszkę może limonkowy. Takie plamki po prostu powstają. Tu na czubku widzicie, plameczka jest. Tu kolejny liść Wam, który troszkę się ukrywa, pokażę z bliska, też bardzo ładnie, pół na pół wybarwiony. Też ładna, zdrowa roślinka. Muszę ją położyć też w bliskiej odległości od okna któregoś, nie wiem którego, albo w witrynie może znajdę miejsce na początek. No zobaczę, w każdym razie chciałabym zobaczyć, jak będą się wybarwiać kolejne liście. Będę próbować po prostu, żeby dostarczyć im odpowiednią ilość światła, żeby te liście ładnie wybarwiały się. I tu jeszcze jedna roślina, ostatnia moja, i jest to hoja. Hoja, tutaj pewnie nie jest napisane. Niestety, krochniana Black. Tak, krochniana Black Leaves bodajże. Zresztą ja Wam tutaj na przebitce pokażę, napiszę, <laughs> nie pokażę, co to za hoja, jak pomieszałam nazwę. Jest to hoja, która ma ciemne wybarwienie swoich drobnych listeczków, podobna troszkę do krochniany Eskimo, tylko tyle, że właśnie ciemniejsze te listeczka ma.
Krochniana Black Leaves, tak mi się wydaje. <laughs> Ale jak to zwykle i u Iwony bywa, może co nieco pomieszać z nazwą. Będzie wszystko napisane tutaj w przebitce. Jak pokażę Wam rośliny z bliska, już jak odpakuję z tych wszystkich kartoników i tasiemek. Też całkiem spora sadzonka, także jestem zadowolona. Tutaj gdzieś miałam paragon na którymś pudełeczku przyczepiony. Tylko oczywiście Iwona nie wie, gdzie on już jest. O, jest. Teraz Wam powiem, ile ta hoja kosztowała. dwadzieścia siedem złotych. To ja może Wam przeczytam tutaj, bo mam paragon, więc Wam powiem, ile która roślina kosztowała. Więc ta hoja ciemna, drobnolistna kosztowała dwadzieścia siedem złotych. I tutaj mam jeszcze syngonia, ceny za nie. I nie wiem, które, bo tylko mam podpisane na paragonie, że jest to syngonium, ale w każdym razie jedno kosztowało pięćdziesiąt złotych, a drugie pięćdziesiąt dziewięć. Takie dziwne troszkę tej nazwy, te nazwy tych syngonii, nietypowe jak dla tych roślin. Syngonium T dwadzieścia pięć to z białym wybarwieniem i T dwadzieścia cztery z tym seledynowym. Ono ma bardziej takie rozlane plamy na liściach, a tutaj tylko niewielkie akcenty w syngonium T dwadzieścia pięć zarysowane na biało. Sami widzicie, wszystkie moje roślinki są całe i zdrowe. Podłoże mam, więc będę je przesadzać, żeby już wszystkie rośliny mieć uporządkowane. Ostatnio już Wam wspominałam w którymś z vlogów, że jak zabrałam się za przesadzanie moich roślin, to przesadziłam ich dwadzieścia pięć za jednym zamachem. Mam nadzieję, że za kolejnym moim podejściem już wszystkie rośliny będą w odpowiednich podłożach dla siebie. I jeszcze mam jedną roślinę, tą, którą mam przeznaczoną dla mamy. Kupiłam ją specjalnie dla niej, wybrałam. Mama ogląda moje vlogi, ale jak zobaczy tą roślinę tutaj we vlogu, to będzie już po Filipku, bo będzie miała ją już we własnym posiadaniu na własną odpowiedzialność. A dlatego zdecydowałam się kupić jej tą roślinę przy okazji tego zamówienia, bo ona przez całą dosłownie zimę, nie tylko zimę, bo w zeszłym roku zarówno wiosną, jak i latem podrzucała mi szczepki tej rośliny, a ja niestety każdą y, zabiłam. <laughs> Także postanowiłam, że kupię jej tą roślinę, bo w końcu ona tyle szczepek mi dała, aż w końcu samej się jej zniszczyło geranium. Zwykła anginka. I teraz jak nawet otwieram ten karton, próbuję oderwać i poruszałam tymi liśćmi, To czuć, czuć ten specyficzny zapach dla anginki. Ja go lubię. Bardzo go lubię. Próbuję dorwać geranium, które pachnie pomarańczą i kolą. Wiem, że takie są. Jeszcze jest o zapachu cytryny, ale no niestety, na razie nigdzie nie rzuciły mi się w oczy. To geranium jest również pachnące. Pachnie tak jak ta typowa anginka, ale ja nigdy nie widziałam, żeby anginka miała kwiatuszki. A ta roślina ma takie różowe, delikatne. Tu są pączki nawet widoczne. Ładna, duża sadzonka. Może się doczekam też szczepki od mamy, chociaż na razie niech ją zaklimatyzuje u siebie. A jak jej się zacznie ładnie rozrastać, to wtedy może przygarnę od niej jakąś szczepkę, może mi użyczy. Yy, w każdym razie taka roślina dla mamy, największa z tych wszystkich, naprawdę ładna, zdrowa sadzonka i niech jej rośnie. Mam nadzieję, że sprawię jej tą roślinką taką miłą <laughs> niespodziankę. Nie miała, ciocia też miała moja i też jej się podobno zniszczyła anginka, więc teraz na nowo będą się mogły wymieniać szczepkami, bo sporych rozmiarów jest to geranium. A kto wie, może przy okazji kolejnego jakiegoś zamówienia, chociaż nie planuję w najbliższym czasie, ale kiedyś przy okazji może i ja o taką anginkę się pokuszę, bo naprawdę spodobała mi się ta sadzonka. Jest duża. Myślałam, że będzie mniejsza. Ja już nie będę Wam mówić ceny, jaką dałam za tą anginkę, bo to ma być prezent dla mamy, ale ona nie była specjalnie droga. <laughs> Dobrze, to wszystkie rośliny, które chciałam Wam dzisiaj pokazać. Takim anginkowym, pachnącym akcentem kończę dzisiaj ten vlog. Zaczynamy nowy miesiąc. Mam dla nadzieję, że będzie on udany dla naszych roślin, dla naszych zielonych. Ja już dziękuję Wam za dzisiaj, za to, że byliście ze mną, że spędziliście swój wolny czas na obejrzeniu tego pierwszego w czerwcu roślinnego, zielonego vloga. Dziękuję Wam za dzisiaj, za to, że jesteście. Życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Papatki!